W czwartej grze yy, zmierzy się Nikoś i Maciek Węglarz. Tu są ich Instagramy. No i zaczynamy grę. I trzy po trzy.
Trzy, cztery.
No i zadaję pierwszy on.
Siemano, jeszcze przed rozpoczęciem gry na szybko przedstawię wam zasady Tychy Scooters Cupu, więc oczywiście mamy pięć literek, dwóch zawodników, dwie próby na wykonanie triku, last trick rebeya i jednego rebeya na całą grę. Każdy trik można wykonać maksymalnie dwa razy na dwóch różnych płaszczyznach. Oprócz tego switche i crossfooty są zabronione, mamy maksymalnie dwa flipy na grę, maksymalnie dwa streetowe triki na grę, no i co, gramy fair play. Zapraszam do sprawdzenia naszych sponsorów w opisie, pozdro ekipa z Tychów, miłego oglądania.
Zadam dwa siedem bar spina przez skanbanku.
Okej. Zaliczam. Powtarzasz?
No powtarzam.
Dobra.
Nie było.
Nie było. Bierzesz eBaya? No to. Nie bierzesz, dobra. Czyli ma S, bo nie nagrałem jednej próby, więc... Yy, czyli ma...
Zdaję bridge whipy w erze.
Dobra.
Nie.
Co zadajesz?
Zadaję Bri Buttercupa.
Dobrze.
Jeszcze raz bridge whipy.
Jasne. Jest. Zaliczam.
Kurde, blade.
Powtarzasz?
Kurczę, spróbuję, ale kondycja mojej ręki nie jest w najlepszym stanie.
Aj.
O, biorę Ribeya chyba. To nie biorę Ribeya i spróbuję Bri Buttercupa jeszcze raz.
Yo. Zrobi! Bierzesz eBaya?
Nie wiem, wezmę.
We, bierzesz, dobra.
Zdaję bar twista na erze.
Dobra.
Spróbuję jeszcze raz.
Yy, bierzesz Ribeya? Chyba nie. Czyli, czyli czekaj, jest S C do S C.
S C do S C, dwa dwa.
I co zadajesz?
Minutka.
A co? Co ja mam powiedzieć?
Nie wiem, tak cię nagrywam, słodziaku ty. I, ile masz lat?
czternaście.
<laughs> Sebuś dawał mutację. <laughs> Nie dawaj.
Dobra, zadaję, zadaję Umbrella Inwarda.
Dobra.
Daję tam na półę full heela do rewinda.
Okej. Okay. Doliczam.
O.
Bierzesz Ribeya?
Nie ma, nie ma.
No wezmę.
Nie ma.
Zadaję,
trzy dwa dla niego, on ma trzy, on ma dwa. Teraz zadajesz ty.
zadaję flarę.
Nie, nie robię.
trzy trzy. Teraz ty.
To czekaj, chwilę muszę pomyśleć. Dobra, zda... albo nie, zdaję full whipa do whipa.
Gdzie?
Tam.
Dobra. Jest. Bierzesz drugą?
Nie, zadaję beko.
Beko? Ma, ma, masz takie prawo.
Zadaję beko.
Zaliczam. Nie kręcisz?
Boję się. Mogę, może potem zrobię. To
Czyli jest yy, cztery, cztery do trzech. cztery do trzech dla, dla niego. Bo, pardon, widzowie, cztery cztery jest i teraz twoja kolej.
cztery cztery. Full whip umbrella.
Zadaję dwa siedem whipa przez bank. Czy jakby przez kąt banku, nie?
Okej.
No.
Dobra, powtarzam.
Trzy próby.
Dawaj! No.
I ostatnia. No nie!
Chyba <laughs> czwarta gra y, zakończyła się wynikiem cztery do pięciu. Y, niestety przegrał Maciej, a wygrał Węgli.
Podnieś mi rękę jak w ringu, stary.
A wygrał Nikoś. Dziękujemy wam za oglądanie czwartego i idźcie na dalsze.
Czekaj,
Co się stało?